Bardzo serdecznie na moim kanale. E, dzisiaj sobie tak pomyślałam, dużo z nas chce ćwiczyć pośladki, e, natomiast podczas ćwiczeń nie czujemy ich. E, dlatego dzisiejszy trening jest poświęcony, jak wyczuć nasze pośladki, nasze mięśnie, jak je zaangażować, plus będzie też mobilizacja mm, miednicy, bo też tak jest, że podczas ćwiczeń ćwiczymy pośladki i, i ten ruch może jest za duży, może nie mamy z um, gibkości i idzie też do pleców. Także dwa w jednym dzisiaj. E, zaczniemy od tego, że będzie Ci potrzebny ręcznik, e, yoga block albo książka. Ja tu sobie przygotowałam dwa yoga block. I zaczniemy od tego, że zwiniemy, zwiniemy ręcznik w taki e, wałeczek, jak to mogę powiedzieć, i połóż go na macie, żeby on sobie był. Potem stopę połóż wzdłuż ręcznika. Ręce możesz mieć na miednicy, poczuj, że lekko wciągasz brzuch. Stań na ręczniku, prostując nogę, która jest na nim. W moim przypadku jest to prawa noga. I bardzo powoli, delikatnie chcę unieść moją lewą nogę z maty. Jeszcze czuję, że potrzebuję trochę czasu, więc oddycham. Będziemy potrzebować na to około jednej minuty. Może uniesiesz nogę, może nie. Poczuj, jak zaczyna Twoja noga ruszać się na różne strony, jak zaczyna się lekko trząść. I poczuj, jak mięśnie na nogach zaczynają pracować. Tak można wyczuć, które mięśnie mam w nogach, gdzie one są też. I teraz zmienimy stronę. Co możesz zrobić? Możesz być blisko ściany. Teraz zrobię inną wersję. Nogę kładę wzdłuż, wciągam brzuch, ręką się podtrzymuję przy ścianie. Wyprostowałam lewą nogę. Jest mi dużo łatwiej od razu unieść nogę I trzymać ją. Tutaj nie chodzi o takie uniesienie, po prostu uniesienie z podłogi. Też blisko, żeby w razie czego dla balansu można było szybko znaleźć podłogę. Jak już się czuję pewnie, mogę spróbować wziąć rękę ze ściany. Poczuj też, jak dzięki temu, że jest, ruszasz się na boki, jak musisz się wydłużać. Wydłużać w sensie, jak zamiast być taka przykurczona w stawach, twoje ciało, twoja fasia musi znaleźć to wydłużenie w ciele, nie tylko przez stawy, ale też przez biodra, brzuch, przez głowę automatycznie. I zejdziemy. To była rozgrzewka. Teraz weźmiemy yoga block. Kładę yoga block i też opcjonalnie możesz być blisko ściany dla balansu. Ja zalecam, żeby jednak spróbować bez, żeby było ciężej. Ręce kładę na biodrach. Stopa wzdłuż. Nie masz yoga block, weź większą książkę. Staję na yoga block. Noga, która jest na bloku, jest prosta. I teraz opuszczam nogę, jakbym chciała dotknąć podłogi i unoszę ją w górę. Miednica moja wtedy, jak jest w tej pozycji, opuszczam jedną stronę miednicy w dół. To się dzieje. Poczuj też, jak mięśnie zaczynają pracować w nodze. Może już czujesz, że czujesz się zmęczona, może nie. To jest fajne ćwiczenie właśnie, jak nie wiemy, jak, gdzie pobudzić nasze mięśnie. I teraz używając mięśni unoszę, zostaję, więc moja miednica powinna być w tej pozycji. Teraz lekko ruszam nogę do przodu i do tyłu. Robiąc ten ruch, nic się nie zmienia w okolicy mojej miednicy. Stopa jest rozluźniona. Niezbyt duży ruch, żeby trzymać równowagę. Mam nadzieję, że czujesz, że twoje mięśnie już tak nie możesz wytrzymać. Mamy jeszcze jedno ćwiczenie tutaj w tej pozycji. Jak wrócę teraz do, gdzie nogi są koło siebie, zaczynam robić małe kółko. Poczuj te pośladki, poczuj całą nogę. Zmieni kierunek.
Zawsze je możesz zrobić przerwę. I zejdziemy. Możesz potrząsnąć nogi. Zmienimy stronę. To są bardziej takie ćwiczenia, które wydają się a łatwe, ale one są mega takie izometryczne na, na równowagę, na, na inne zaangażowanie mięśni niż te bardziej dynamiczne. Stoisz sobie, brzuch wciągnięty, unoszę nogę. I zaczynamy od opuszczenia i uniesienia biodra. Opuszczenia i uniesienia. Robię około dziesięciu powtórzeń. Czuję też, jak moje mięśnie muszą nie też angażować się, ale też wydłużać. Możesz poczuć, że na jedną stronę będzie łatwiej niż na drugą też. Trzymam teraz miednicę na poziomie. Znajdę równowagę, zawsze mogę wrócić do podłogi, żeby ją znaleźć. I teraz noga lekko przód, lekko tył. Takie wahadło wykonuję. Robię około dziesięciu. Mam nadzieję, że czujesz tego poślada. I złap równowagę. Robimy małe kółka. I też w tym samym czasie, gdy to robimy, ten staw fajnie się rozluźnia. Jest taka naturalna mm, rozciąganie w stawie. Zmienimy kierunek. Hu, i możemy zejść. Super. Teraz skupimy się na rotacji wewnętrznej i zewnętrznej nogi. Jeżeli nie jesteś pewna, będziemy to robić za, za chwilę na, z, z wykorzystaniem yoga block. Wewnętrzna, zewnętrzna rotacja w stawie biodrowym. Ja się ustawię bokiem. Będziemy potrzebować dwa yoga blocks. I stań sobie na, na blokach. Teraz stąd Noga do tyłu. Lunge, wykrok w tył. Pięta uniesiona tylnej nogi. Ciężar ciała rozłożony równo, tak, żebyś mogła ruszać nogą wewnątrz i na zewnątrz. Wewnątrz i na zewnątrz. Wewnątrz i na zewnątrz. Jeszcze bardziej angażować mięśnie pośladków i staniemy dwoma. Zmienimy stronę. Lunge, wykrok w tył. Znajdę pozycję. Brzuch wciągnięty, długi kręgosłup, pięta uniesiona. Rotuję kolano. Skup się na kolanie wewnątrz i na zewnątrz. Wewnątrz i na zewnątrz. I zrobimy jeszcze jedno powtórzenie. Wykrok w tył. Znajdź pozycję. Barki są rozluźnione. Pięta uniesiona. Kolano do wewnątrz, na zewnątrz. Do wewnątrz, na zewnątrz. Kończ na zewnątrz. Ostatni raz zmienię stronę. Wykrok do tyłu. Znajdę pozycję. I rotuję kolano wewnątrz, na zewnątrz. Nie wiem jak ty, ale moje nogi się całe tak trzęsą, co jest dobrą oznaką, mięśnie pracują. Teraz stań sobie z nogami razem. Stanę bokiem. Będziemy robić wykrok do boku. Nogi są razem. Ręce ja lubię w pozycji modlącej. Idę do pozycji krzesełka, gdzie biodra idą do tyłu, kolana idą do przodu. I w tej pozycji mam długi kręgosłup, patrzę przed siebie. Ja przeniosę ciężar ciała na moją lewą nogę, tak żebym mogła unieść moją prawą nogę. Odwrócę się teraz do Ciebie. Czyli stoję na mojej lewej nodze, tak żebym mogła unieść prawą, bez dużej zmiany ciała, jak najmniej. Teraz przynoszę ciężar ciała na prawą. Poczuj, jak mięśnie pośladków angażują. Uniosę lewą.
Teraz uniosę prawą. To też fajnie uczy, jak biodra mogą się gdzieś przekręcić i bolą nas plecy. Teraz przeniosę ciężar na prawą nogę i robimy sięganie nogą do boku dziesięć razy. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nogi ściskam razem. Przenoszę ciężar ciała na prawą. dziesięć razy. Wykrok. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Potrząśnij nogami. To była część pierwsza z pośladków, z mobilizacji, takie bardziej izometryczne ćwiczenia. Następna część będzie na macie.